Cześć! Poniedziałek, dziesiątego stycznia, drugi tydzień miesiąca, drugi tydzień nowego roku. Tak naprawdę za nami już dwa i pół procent dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niesamowite to jest, jak ten czas leci. Ja właśnie teraz zmierzam na dawkę przypominającą szczepienia. Także mam nadzieję, że będę czuł się dobrze. No i tyle. Do usłyszenia za chwilę. No i dobra, jestem już po trzeciej dawce, zaczipowany, więc mam nadzieję, że będę teraz w stanie uploadować filmy na YouTube'a za pomocą moich myśli. <laughs> E, chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć troszeczkę o porażce, e, zagadnieniu porażki. Tak naprawdę o tym, jak traktować, e, niepowodzenia i o tym, dlaczego większość z nas traktuje je nieprawidłowo tak naprawdę. Ponieważ czymże jest porażka? A szczególnie w ujęciu biznesowym, ale oczywiście nie tylko. Porażka tak naprawdę no to jest jakaś forma niepowodzenia. Przyjęliśmy jakieś założenia, e, jakąś hipotezę, że realizując X osiągniemy na końcu Y i że ten Y jest tym, czego oczekujemy, e, czego pożądamy. Natomiast w przypadku, kiedy nie udaje nam się osiągnąć na outpucie tego Y i no i właśnie, rezultat jest zupełnie inny, niezadowalający, no to wtedy traktujemy to jako porażkę. Często szukamy winnych, e, szukamy przyczyn, e, niekiedy też rezygnujemy, odpuszczamy, e, obniża to nasz nastrój, morale, no generalnie cały szereg różnych reakcji emocjonalnych. Pytanie tylko, czy to jest prawidłowe podejście tak naprawdę, ponieważ w moim odczuciu, i to jest też coś, co ostatnio staram się coraz mocniej wcielać w życie, nieoczekiwany bądź po prostu negatywny efekt naszych założeń i, i po prostu tego, co chcieliśmy osiągnąć, nie powinien być traktowany jako porażka e, jako taka, tylko raczej jako wynik eksperymentu. Tak naprawdę robiąc cokolwiek, podejmując jakiekolwiek działanie, mamy do osiągnięcia dwa rezultaty. Albo wygrywamy, bo, bo udaje nam się osiągnąć to, co sobie postanowiliśmy, to, co założyliśmy, albo po prostu uczymy się czegoś nowego. Każda przegrana tak naprawdę to jest jakaś forma learningu. I o tym dzisiaj chciałbym właśnie opowiedzieć nieco więcej. No bo jak to jest, że Chcemy coś osiągnąć, zaczynamy wykonywać różne działania, aby osiągnąć właśnie ów cel, a w rezultacie dostajemy zupełnie coś innego. Niekiedy coś, czego wręcz nie chcieliśmy uzyskać. Jest to tak naprawdę właśnie, tak jak wspomniałem, forma learningu, forma uczenia się, ponieważ każdy nieoczekiwany bądź negatywny rezultat naszego eksperymentu powinien być dla nas pewnym wnioskiem, wnioskiem na przyszłość, nauką na przyszłość, po to, żebyśmy kolejnym razem wiedzieli, czego nie robić, żeby osiągnąć inny rezultat. Rzekomo Einstein kiedyś powiedział coś takiego, że tylko głupiec będzie wykonywał cały czas to samo, oczekując innego rezultatu. I, i tutaj właśnie to jest, to jest clue tego, do czego dążę, mianowicie niezależnie jakiego działania się podejmujemy i niezależnie od tego, jaki wynik ono daje na końcu, za każdym razem, ilekroć będziemy traktowali nieoczekiwany wynik jako formę porażki, będziemy sobie zamykać pewne, pewne procesy myślowe, pewne ścieżki decyzyjne, pewne możliwości, które prawdopodobnie będziemy blokować we własnej głowie, we własnym toku rozumowania, z racji na to, że właśnie będzie to miało bardzo negatywny wydźwięk i, i będziemy traktować to jako jakąś osobistą właśnie porażkę, niepowodzenie, brak kompetencji, umiejętności czy doświadczenia w danym temacie. A pamiętajmy o tym, że nie ma ludzi uniwersalnych, jeśli chodzi o poziom wiedzy, nie ma, nie ma możliwości posiadania kompletnej wiedzy świata w żadnej dziedzinie. Możemy być ekspertem, który i tak, i tak nadal będzie miał pewne braki, ponieważ no, uczymy się całe życie. W związku z tym nie możemy traktować siebie zbyt rygorystycznie w tym kontekście i nie możemy oczekiwać od siebie niemożliwego i mieć sobie za złe tak naprawdę tego, że nam się nie udało. Wiecie, też co innego jest w sytuacji, w której zdajemy sobie sprawę z tego, jak bardzo pewne rzeczy możemy popsuć, jak potężny pożar możemy wywołać swoimi działaniami, a jednocześnie podejmujemy decyzję, żeby, żeby takie działania wykonać. Natomiast w większości przypadków raczej nasze intencje są wręcz odwrotne. Po prostu zakładamy firmę, bo wierzymy w to, że, że uda nam się osiągnąć sukces biznesowy, bo mamy jakiś tam pomysł na produkt, na usługę, na cokolwiek innego, co po prostu daje wartość klientowi i w sytuacji, w której nam się nie udaje jakby rozwinąć tego biznesu, zbudować tego biznesu, bo właśnie, nie wiem, brakuje nam pewnych kompetencji, winimy samych siebie, że po prostu my się do tego nie nadajemy. To nie jest prawidłowe myślenie. Tak naprawdę ono też bardzo mocno bazuje na wierze w siebie, I tutaj też należy pamiętać, że nie wierząc w siebie, nie jesteśmy w stanie osiągnąć niczego tak naprawdę. Posiadając autentyczne pokłady wiary w siebie i w swoje możliwości, jesteśmy w stanie zrobić wszystko. Nie ma dla nas rzeczy niemożliwych i jak bardzo by to nie brzmiało tak bullshitowo, coachingowo, wiecie, jakby propaganda sukcesu, te sprawy, tak ja autentycznie wierzę w to, że jednak taka nieposkromiona wiara w siebie potrafi odkryć nasz potencjał, dzięki czemu potrafimy przenosić góry. I, i tak naprawdę musimy o tym pamiętać w sytuacji, w której podejmujemy się różnego rodzaju działań, różnego rodzaju eksperymentów i no i właśnie w wyniku tych eksperymentów uczymy się cały czas nowych rzeczy, wyciągamy wnioski z tego, co się zadziało i próbujemy modyfikować, usprawniać, optymalizować nasze, nasze ruchy. To jest element, który z jednej strony wydaje się prosty, z drugiej strony wiele osób o tym zapomina. Zapomina chyba też ze względu na ego, po prostu niepowodzenia są takim elementem, który gdzieś tam dość mocno porusza tą naszą wewnętrzną część, właśnie jakby nadwyręża nasze ego, nasze poczucie tego, że nie jesteśmy w pełni sprawczy, decyzyjni, kompetentni, aby wykonywać pewne określone działania, co nie zawsze jest prawdą, bo no właśnie, tak jak wspomniałem, nie ma możliwości posiadania wiedzy kompletnej. A druga kwestia jest taka, że powinniśmy dawać sobie przyzwolenie właśnie na popełnianie błędów, na to, żebyśmy mogli z nich wyciągać naukę, bo to jest tutaj kwintesencją tak naprawdę no, procesu nauczania. Tak? Tak długo jak będziemy popełniać błędy, ale jednocześnie uczyć się na nich i następnym razem próbować inaczej rozwiązać daną kwestię, tak długo będziemy lepszą wersją siebie, jak również będziemy wyprzedzać całą naszą konkurencję, która będzie nadmiernie analizować przyczyny porażki tylko po to, żeby później uznać, że z różnych powodów się do tego nie nadają. Także to jest, myślę, niezwykle istotny element też związany z mindsetem, aby po prostu o tym pamiętać. Nadmierne rozpamiętywanie porażek dodatkowo ma taki minus, że powoduje zbyt duże skupienie się tak naprawdę na tym, co nam nie wychodzi, co gdzieś tam w pewnym stopniu programuje nasz mindset. Przestajemy wierzyć w siebie, we własne możliwości i wydaje nam się, że nie nadajemy się do, do pewnych rzeczy. I, i tutaj to jest też niezwykle istotne, bo tak długo jak będziemy traktować niepowodzenia jako efekt czy element procesu nauki, procesu takiego zdobywania learningu na bazie naszych doświadczeń, tak długo te porażki nie będą tak naprawdę zakorzenione u nas w głowie. One będą po prostu jakimiś tam puzzlami stanowiącymi element całości, a tą całością jest, mówiąc w dużym uproszczeniu, jakaś forma sukcesu. Tak? Każda porażka przybliża nas do tego, że w końcu osiągniemy oczekiwany rezultat. Oczywiście tutaj też to jest pewnego rodzaju generalizacja, ponieważ może się okazać, że zabrnęliśmy w totalnie kozi róg i jakby nie jesteśmy w stanie wyjść spoza jakiegoś tam pasma nieszczęśliwych zdarzeń. Natomiast jeżeli jesteśmy w stanie odpowiednio zwiększyć swoją perspektywę, zobaczyć tak zwany big picture, bądź skonsultować to z kimś, kto już przechodził podobną ścieżkę, kto już ma podobne doświadczenia do tych, które my staramy się gromadzić, jest bardzo duża szansa, że uda nam się tak naprawdę dostrzec pewne mankamenty naszego procesu myślowego, decyzyjnego i uda nam się dojść do punktu, w którym będziemy w stanie tak naprawdę z poniesionych porażek wykuć jakąś formę sukcesu, oczekiwanego rezultatu. Dlaczego sportowcy, zawodowi sportowcy chociażby no nie mówią non-stop o swoich porażkach, o przegranych meczach, o nietrafionych, nie wiem, bramkach, koszach, przepuszczonych blokach i tak dalej? No właśnie z racji na to, że utrwalanie niepowodzeń do niczego ich nie prowadzi tak naprawdę. Oni wiedzą, że każde, każda nieudana akcja, każde niepowodzenie, każdy przegrany mecz to jest po prostu jakiś tam element, jakaś cegiełka do, do procesu szlifowania ich, ich mistrzostwa jakby w danej dyscyplinie i wiedzą też, że w ten sposób tak naprawdę są w stanie być lepsi. To, o czym próbują pamiętać, to jest skupienie się na sukcesie, skupienie się na celu, który mają postawiony, żeby na przykład zdobyć mistrzostwo w danym sezonie, a nie to, że gdzieś tam po drodze nie udało się wygrać jednego, drugiego czy piątego meczu, czy zagrać odpowiednio jakiejś tam piłki czy czegokolwiek. To są elementy już związane bezpośrednio tak naprawdę z taką psychologią performance'ową, z takim mental coachingiem, bazujące bardzo mocno na, na właśnie takim treningu mentalnym, na wierze w siebie, na szlifowaniu tego diamentu i posiadaniu dość grubej skóry, jeśli chodzi o ochronę przed takim światem zewnętrznym, który ze wszystkich stron próbuje nas gdzieś tam przeatakować, zhejtować i, i sprowadzić, że tak powiem, do gleby, ale właśnie dlatego mamy tylko jednego Roberta Lewandowskiego, a nie pół narodu gra tak jak Robert. Także to jest zarezerwowane tylko dla nielicznych. Nie każdego na to stać, tak naprawdę to jest bardzo ciężka e, praca i jednocześnie jest to związane również z masą wyrzeczeń, o których wspominałem chociażby we wczorajszym odcinku. E, także tak to wygląda. E, pamiętajcie o tym, żeby nie skupiać się nadmiernie na poniesionych porażkach, nie analizować ich. Po prostu dobrze jest wiedzieć, dlaczego doszło do takiej, a nie innej sytuacji, czy do takiego, a nie innego rezultatu. Natomiast nie ma co rozwodzić się nad tym, co moglibyśmy zrobić inaczej na milion pięćset sposobów, bo tak naprawdę w tym czasie powinniśmy już zacząć działać i próbować osiągnąć inny rezultat, po prostu modyfikując pewne nasze działania, zachowania i założenia. Także, także tak, no, skupianie się na porażce powoduje, że nasz mindset też zaczyna skupiać się na niepowodzeniach, co z kolei prowadzi do tego, że jest nam coraz trudniej osiągać pożądane rezultaty. W takim klasycznym biznesowym środowisku mawia się, że sukces ma wielu ojców, natomiast porażka zazwyczaj jest sierotą. E, uważam, że jest to krzywdzące, e, chociażby z racji na to, że tak naprawdę nie da się osiągnąć sukcesu bez ponoszenia różnego rodzaju porażek po drodze, e, bez różnych niepowodzeń, bez potknięć, bez trudów i bolączek. E, to zazwyczaj jest świat kreowany gdzieś w mediach, po prostu w sytuacji, w której autorzy sukcesu próbują pokazać, jak bardzo starali się oni, aby na ten sukces zapracować, zapominając jednocześnie o tych wszystkich wpadkach i trudach, które, na które napotykali po drodze. O tym również, o tej tematyce tak naprawdę również jest mój podcast Głowa Foundera, który już jest dostępny. Wczoraj zmontowałem pierwszy odcinek, także zachęcam do przesłuchania, zachęcam do obserwowania. Podcast jest dostępny na Spotify, na Apple Podcast, na Spreakerze i prawdopodobnie niedługo już powinien być dostępny również na Google Podcast. A generalnie wszystkie odpowiednie linki do platform podcastowych znajdziecie na głowa foundera kropka p l. Natomiast do brzegu, wracając do, do tego, o czym chciałem powiedzieć. Sukces ma wielu ojców, porażka również ma wielu rodziców, ponieważ to nie zawsze musi być, nie zawsze musi być to ojciec. Warto pamiętać o tym, że porażka jest nieodłącznym elementem tego, co wykonujemy. Warto również pamiętać o tym, aby nie traktować porażki dosłownie w kategoriach porażki. Ja tutaj nadużywam tego słowa, natomiast co do zasady każda porażka powinna być przez nas traktowana właśnie, tak jak wspomniałem, jako jakaś forma eksperymentu z wnioskami, jako forma nauki, jako forma rozwoju własnych kompetencji, umiejętności i po prostu poszerzania wiedzy.
Także nie ma się czego obawiać. Ja osobiście wolę współpracować z ludźmi, którzy nie wstydzą się przyznać do tego, że czegoś nie wiedzą i popełniają błędy, natomiast później starają się wyciągać wnioski z tych błędów i no i właśnie w przyszłości ich nie popełniać, niż z osobami, które uważają, że są alfą i omegą we wszystkim i którzy nie przyznają się do jakichkolwiek błędów ani problemów, które mają, tylko gdzieś tam zamiatają wszystko pod dywan. Moim zdaniem to nie jest zbyt dobre podejście, natomiast pracowałem również w wielu korporacjach, wiem, jakie są oczekiwania też dużego biznesu względem ludzi. Całe szczęście to się już zmienia, też całe szczęście udaje nam się też to zmieniać chociażby poprzez Hear Me, świadczenie usług wsparcia psychologicznego dla firm. Natomiast to jeszcze dużo wody na ten młyn musi polecieć, zanim cokolwiek zmieni się tak, żebyśmy mogli tutaj mówić o jakimś takim trendzie globalnym, bo dopiero raczkujemy w tym temacie jako, jako ludzie, jako społeczeństwo w kraju, jakby nie patrzeć, no, Europy Środkowo-Wschodniej, także tutaj mentalnie jeszcze jest bardzo gruby mur do przebicia. Na zachodzie jest, jest już dużo prościej, natomiast też jak się żyje w takim bąbelku informacyjnym, to wydaje nam się, że wszystko jest super, ale jak się człowiek spojrzy na inne branże, czy wyjrzy po prostu poza swój bąbelek, okazuje się, że tak naprawdę wszędzie jest jeden wielki bałagan. Tyle na dziś. Chciałem się z Wami podzielić przemyśleniami właśnie w tym kontekście. Zostawić Was również z takim przemyśleniem tak naprawdę na, na cały ten tydzień. Mam nadzieję, że tym nagraniem udało mi się Was troszeczkę chociaż nakłonić do tego, żeby zacząć w inny sposób traktować nasze niepowodzenia i żeby pamiętać o tym, że tak naprawdę każde, każde niepowodzenie powinno przyczyniać się do rozwijania nas jako ludzi. Także pozwólmy sobie na błędy, dajmy sobie przyzwolenie na to, żeby wyciągać z nich wnioski i po prostu to róbmy. W sensie wyciągajmy wnioski, niekoniecznie popełniajmy błędy na siłę. Tyle na dziś. Dzięki za Twój czas. Hej!